Teraz jest czas, teraz mamy czas na rozważanie Bożego Słowa, chociaż już tego Słowa trochę słyszeliśmy dzisiaj. Chcę kontynuować, chcę kontynuować rozważanie Słowa dzisiaj i chcę, chcę też kontynuować tematy, które już od jakiegoś czasu, na które od jakiegoś czasu już mówię, bo od jakiegoś czasu mówię o Duchu Świętym i dzisiaj również chcę kolejny aspekt działania Ducha Świętego poruszyć. Wykorzystuję tę okazję, bo myślę sobie, że działanie Ducha Świętego jest niezwykle ważne w naszym życiu i chcę z różnych stron o tym po prostu mówić, o darach Ducha Świętego. Dlatego, że one są Kościołowi bardzo potrzebne, wręcz niezbędne do budowania Kościoła, dlatego, że my w naturalny sposób nie jesteśmy w stanie budować Kościoła Chrystusa. On buduje swój Kościół, a my jesteśmy Jego narzędziami. I On działa przez swojego Ducha, aby Kościół wzrastał i budował się. I robi to między innymi właśnie przez dary Ducha Świętego. Dlatego one są tak nam potrzebne. I dzisiejszy ten dar, o którym chcę mówić, pewnie to nie jest wyczerp- nie będzie wyczerpany temat, ale może, możemy sobie analizować w domu więcej na ten temat czytać. Chciałbym dzisiaj Was zaciekawić i przedstawić Wam bardzo taki ciekawy przejaw działalności Ducha Świętego, ciekawy dar, jakim jest mowa wiedzy. Mowa wiedzy. I czytamy o tym, słuchajcie, w pierwszym liście do Koryntian. Od początku zacznę. Właśnie jest to pierwszy list do Koryntian, dwunasty rozdział, ósmy werset. Dwunasty rozdział, werset ósmy. Tam y, czytaliśmy już o tym, ale za każdym razem omawiając każdy poszczególny dar Ducha Świętego, będę wracał do tej listy, bo ona musi być w naszej pamięci. Zobaczcie, jest napisane tak, ósmy werset. Jeden bowiem otrzymuje przez Ducha mowę mądrości, drugi przez tego samego Ducha mowę wiedzy. I o mowie mądrości ostatnio mówiłem. Mieliśmy okazję rozważać, co to znaczy, co Biblia ma na myśli, co, co, co w Biblii czytamy, kiedy czytamy o mądrości od Ducha Świętego. I tam czyta, rozważaliśmy różne sytuacje z życia Jezusa, kiedy ta mądrość Boża się prze, przez Niego przemawiała. A dzisiaj chcę się skupić na tym, że Duch Święty daje też nam nie tylko mądrość, ale daje też nam w różnych sytuacjach wiedzę, której w naturalny sposób byśmy nie mogli posiąść.
To jest bardzo ciekawe i bardzo przydatne, słuchajcie. To jest ponadnaturalna wiedza, której normalnie nie moglibyśmy uzyskać. A ona jest nam objawiona przez Ducha Świętego. I tak było w życiu Jezusa Chrystusa. I zaraz zobaczycie, nie będę wszystkich fragmentów omawiał, ale wziąłem kilka takich fragmentów, gdzie ten dar w życiu Jezusa, ale nie tylko. Przeczytam też przykład innej osoby z Ewangelii, u której również ten dar się objawił. I zobaczcie, to jest e, pierwszy fragment, to jest Ewangelia Jana, rozdział drugi. Ewangelia Jana, rozdział drugi. I tu mamy pewną historię opisaną, kiedy właśnie na temat Jezusa, na temat tej wiedzy, którą właśnie Jezus posiadał. Zobaczcie, i tu jest sytuacja opisana w kontekście, zobaczcie, to jest drugi rozdział, tak naprawdę werset dwudziesty piąty, ale zobaczcie, tu jest cały kontekst tego fragmentu, tu jest o tym wcześniej opisane to, jak Jezus wypędził tych przekupniów ze świątyni. Później Żydzi zaczęli prosić Go o znak, żeby dał im dowód, że wolno Jemu to czynić, że wolno tak mówić, że, jemu, że On tak może postępować. Oni chcieli od Niego dowodów, potwierdzenia, że On ma prawo przemawiać w Bożym imieniu. No i zobaczcie, tutaj czytamy dwudziesty trzeci werset. A gdy był w Jerozolimie na święcie Paschy, wielu uwierzyło w imię Jego, widząc cuda, które, których dokonywał. Ale zobaczcie, jakie ciekawe słowa czytamy dalej o Jezusie. Ale sam Jezus nie miał do nich zaufania, bo przejrzał wszystkich i od nikogo nie potrzebował świadectwa o człowieku, sam bowiem wiedział, co było w człowieku. Bardzo ciekawe słowa, słuchajcie, bo <laughs> co nam to, co to mówi do nas? Co te słowa do nas, yy, jaką dają nam wiedzę na, ten, na temat Jezusa? No one nam mówią, że Jezus ma wiedzę na temat ludzi. Że nie jesteśmy w stanie Go oszukać. Że nawet jeśli nazywamy się wierzącymi, to On i tak wie, jaka jest nasza wiara. On i tak wie wszystko o naszym życiu. To ma swoją dobrą stronę, ale też ma dla nas y, przestrogę. Tak? Bo cieszymy się, że Pan Jezus Chrystus wie o nas wszystko. Że nas zna. To jest dobra wiadomość. Ale On nie tylko zna nasze zalety, ale On też zna dobrze nasze wady.
I pociesz- pocieszeniem dla nas jest to, że On nas kocha. To jest dla nas pocieszeniem, że On z miłością na nas patrzy, pomimo tego, że zna nasze wady i nasze, naszą, nasze upadki, tak? I to jest niesamowite. I to trzeba o nim wiedzieć od początku, że to jest to, jest to, co Jezus wie. I to jest wiedza, którą On ma w duchu i Duch Święty tą wiedzę mu przynosi o ludziach w różnych sytuacjach. I zobaczcie, tu jest to napisane, że On nie, nie miał zaufania do tych ludzi, bo wiedział, jaka i dlaczego oni tak postępują. On wiedział, dlaczego oni wierzą. Wiedział, z jakiego powodu oni wierzą. Wiedział, co ich motywuje do tej wiary. Tu jest napisane o tych Żydach w Jerozolimie. I wiedział, jakie jest ich życie. Tak samo jest z nami. I zobaczcie teraz różne przypadki w życiu Jezusa, kiedy ta wiedza, ten dar mowy wiedzy w życiu Jezusa się właśnie objawiał. I zobaczcie, bardzo ciekawa, znana nam historia, na którą, do której warto zerknąć. To jest Ewangelia Jana, rozdział czwarty, spotkanie Jezusa z Samarytanką. Znacie pewnie dobrze tą historię i pod wieloma względami można tą opowieść rozpatrywać. Ale chciałbym dzisiaj ją rozpatrzyć pod kątem działania Ducha Świętego w tej sytuacji. Bo to jest pewien przykład tego właśnie działania mowy wiedzy. Zobaczcie, co tu się wydarzyło. Wiemy, że Pan Jezus wędrował z uczniami i w pewnym momencie chciało mu się pić i zatrzymał się przy studni. Zmęczony podróżą usiadł sobie przy studni i wtedy przyszła ta niewiasta. Zobaczcie, to jest werset siódmy. Samarytańska, aby nabrać wody. I Jezus rzekł do niej: daj mi pić. Uczniowie w tym czasie poszli do miasta, aby nakupić żywności. I tu jakby nie chcę się na tym skupiać, ale widzimy okoliczności tej sytuacji, kiedy on spotyka tą kobietę i zaczyna się między nimi bardzo ciekawa rozmowa. To w ogóle było ciekawe spotkanie, bo on rozmawiał z Samarytanką, a Żydzi nie rozmawiali z Samarytanami, bo uważali ich za niegodnych, za nieczystych, za pogan, którzy byli wrogo nastawionymi do, do Żydów. Więc oni po prostu nie rozmawiali z nimi, uważali być może ich za gorszych od siebie. Uważali za takich, którzy nie mają prawdziwej relacji z Bogiem, którzy nie mają dostępu do Boga, tak jak oni, prawowici Żydzi. I zobaczcie, z taką właśnie kobietą Jezus postanowił po prostu porozmawiać. Nie miał nic przeciwko temu.
I tu jest to napisane, dziewiąty werset. Żydzi bowiem nie obcują z Samarytanami. I ta Samarytanka się zdziwiła. Czemu on ze mną rozmawia? W ogóle. Dlaczego on się do mnie odzywa? Przecież to jest Żyd. I Jezus do niej mówi tak: gdybyś znała dar Boży i tego, który mówi do ciebie, daj mi pić, wtedy sama prosiłabyś go i dałby ci wody żywej. No i taka rozmowa się toczy między nimi i w pewnym momencie ta niewiasta mówi: Panie, daj mi tej wody, abym nie pragnęła i tu nie przychodziła, aby czerpać wodę. On do niej mówi, on mówi do niej: idź, zawołaj swojego męża i wróć tutaj z powrotem. I odpowiedziała niewiasta mówiąc: nie mam męża. Jezus rzekł do niej: dobrze powiedziałaś, nie mam męża. Miałaś bowiem pięciu mężów, a ten, którego teraz masz, nie jest twoim mężem. Prawdę powiedziałaś. Rzekła mu niewiasta: Panie, widzę, żeś prorok. I zobaczcie, co tu się zadziało. Tu właśnie mamy przykład, czym jest mowa wiedzy. To jest właśnie ten dar, który wniósł niesamowitą różnicę, niesamowitą perspektywę do tej rozmowy. Zobaczcie, on jej powiedział coś, czego nie mógł wiedzieć w naturalny sposób. Bo on ani nie znał jej naturalnie, ani się nigdy z nią wcześniej nie spotkał, nie znał jej historii. Rozumiecie, w kontekście jako człowiek. On nie powinien jako człowiek wiedzieć tego w tej rozmowie. I on ją tak sprowokował i zapytał ją, czy ona sama to powie. Co ona powie, kiedy on ją zapytał męża, tak? Co ona powie? I zobaczcie, ona powiedziała mu prawdę. Ona powiedziała, że nie ma męża, a wiedziała, że żyje z kimś, z mężczyzną, tak? I ona powiedziała, to nie jest mój mąż, ja nie mam męża. Ale on jej powiedział, dobrze powiedziałaś, że nie masz męża, ale ten, którego masz, nie jest twoim mężem i miałaś wcześniej też innych mężów. W sensie mężczyzn, tak? Byłaś z innymi też mężczyznami. I ona, słuchajcie, była bardzo tym zszokowana. Skąd on to wie? Kto to jest? Więc od razu przyszła jej myśl, że to musi być jakiś prorok. Ponieważ pierwszy raz się z nim spotykam, raz, że to jest Żyd, który nie powinien ze mną rozmawiać, a dwa, że mówi mi takie osobiste rzeczy z mojego życia. On nie powinien tego wiedzieć. Skąd on to wie? Z naciskiem na słowo wie. To jest słowo wiedzy. On, Jezus od Ducha Świętego na jej temat dostał wiedzę. Wiedzę, która nie była, nie dotyczyła przyszłości, ale dotyczyła przeszłości i teraźniejszości. I tym między innymi różni się, słuchajcie, proroctwo od słowa wiedzy. Że proroctwo jest najczęściej skierowane na przyszłość. To jest coś, przepowiadanie czegoś, co się wydarzy.
Lub tego, co Bóg chce zrobić, co chce powiedzieć, objawić komuś, co się wydarzy. Najczęściej tak jest z proroctwem, ale ze słowem wiedzy jest tak, że Bóg objawia to, co jest teraz, albo to, co wydarzyło się w przeszłości. I objawia stan człowieka, albo mówi o tym, co jest kluczowe dla jego życia, co jest potrzebne, żeby jego życie się zmieniło. To jest słowo wiedzy o człowieku. I ono często jest właśnie po to, żeby człowiek mógł zobaczyć, że Bóg mówi do niego, że Bóg chce mu coś powiedzieć, chce coś zmienić w jego życiu. I zobaczcie, tak się wydarzyło wtedy, w tamtej sytuacji. I zobaczcie, że ta, to, co on powiedział do niej, było kluczowe dla niej, dlatego że nabrał wiarygodności. Zobaczyła, że jest to ktoś niezwykły. I w ogóle cała ta rozmowa była dla niej niezwykła. Ale to, że on o niej wiedział te rzeczy, poświadczyło jej, że to musi być Boży człowiek. I to on nie mówił jej w sposób potępiający. On nie mówił, jak ty możesz tak, kim ty właściwie jesteś, nie powinnaś tego robić. Nie powinnaś rozmawiać ze mną, z kim ty żyjesz, jak ty żyłaś. On, zobaczcie, ani razu nie wytykał jej tej jej przeszłości, ani razu jej nie wytykał przeszłości. Ani nie miał do niej żadnej pretensji o to, z kim ona dzisiaj jest. On jej po prostu to powiedział, że on o tym wie. I później zaczął jej mówić, że nadchodzi godzina, kiedy ani na tej górze, ani w Jerozolimie nie będziecie oddawali czci Ojcu. Wy czcicie to, czego nie znacie, my czcimy to, co znamy, bo zbawienie pochodzi od Żydów. Zaczął jej mówić że, Ewangelię, zaczął jej mówić, że przychodzi zbawienie i że ono przychodzi właśnie od Żydów. I mówi, że nadchodzi godzina i teraz jest już, kiedy prawdziwi czciciele będą oddawali Ojcu cześć w duchu i w prawdzie, bo i Ojciec takich szuka, którzy by Mu tak cześć oddawali. I on to mówił do niej, że Bóg jej szuka. I chce, aby była właśnie takim czcicielem, którzy, która w prawdzie będzie oddawać Bogu chwałę i cześć. Tak? I że to zbawienie przyszło do niej, on miał to na myśli właśnie. Bóg jest duchem, mówi, a ci, którzy Mu cześć oddają, powinni Mu ją oddawać w duchu i w prawdzie. Zobaczcie, to zrobiło wielkie wrażenie na tej kobiecie. Te słowa i to, co on odkrył, to, to słowo wiedzy na temat jej życia. I rzekła mu niewiasta, wiem, że przyjdzie Mesjasz. Ona słyszała o tym. Samarytanie też wiedzieli o tym, w co wierzą Żydzi.
Wiem, że przyjdzie Mesjasz, to znaczy Chrystus. Gdy On przyjdzie, wszystko nam oznajmi. Zobaczcie, wszystko, ona wiedziała, że On nam wszystko oznajmi. I rzekł jej Jezus, zobaczcie, nie do każdego Jezus mówi takie słowa. Zobaczcie, co On do niej powiedział. To jest wyjątek. On powiedział, ja, który mówię z tobą, jestem nim. Przypominacie sobie historię, kiedy Jezus mówił do ludzi, do uczniów, żeby nie opowiadali, kim On jest. Żeby nie mówili na razie, kim On jest. Sam o sobie nie mówił, że jest Mesjaszem do ludzi. Wręcz się bronił przed tym i dawał ludziom, żeby do, on dawał ludziom do zrozumienia, kim on jest, żeby oni sami to odkryli. A on tu rozmawia wprost. I mówi, ja, który rozmawiam z tobą, jestem tym Mesjaszem i przyszedłem właśnie do ciebie. I w tej właśnie chwili przyszli jego uczniowie i dziwili się, że rozmawia z tą niewiastą. Dla nich to było dziwne, że on właśnie rozmawia z nią. Nikt jednak nie rzekł, o co pytasz, albo o czym z nią rozmawiasz. Oni się bali, bo widzieli, że on rozmawia, ale nie chcieli go pytać, nie chcieli go, wiecie, <laughs> oni by mu najchętniej zabronili tego. Bo wiedzieli, że to jest w cudzysłowie według nich niewłaściwe. Ale zobaczcie, co zrobił Jezus właśnie w tej sytuacji. I ta niewiasta wiedziała to, że on wyszedł jej naprzeciw. I ona wiedziała po prostu, co on jej przyniósł. I zobaczcie, ona pozostawiła swój dzban, pobiegła do miasta i powiedziała ludziom, chodźcie, zobaczcie człowieka, który powiedział mi wszystko, co uczyniłam. Czyż to nie jest Chrystus? I słuchajcie, ona przyprowadziła wielu ludzi z tego miasta. To była ewangelizacja. A wszystko zaczęło się od rozmowy przy studni i od słowa wiedzy na temat życia tej osoby. Często to słowo wiedzy jest właśnie używane przez Boga w momentach, kiedy my rozmawiamy z ludźmi i e, składamy świadectwo, mówimy ludziom Ewangelię. To Bóg zaczyna działać i bardzo często może przez Ducha Świętego objawiać nam coś, co jest ważne dla życia tej osoby. Coś z przeszłości, czego byśmy nie powinniśmy tego wiedzieć, albo w naturalny sposób takiej wiedzy byśmy nie mogli zdobyć. A jednak wiemy i, i wiele z takich przypadków, wiele słyszałem takich świadectw właśnie, szczególnie w rozmowach właśnie ewangelizacyjnych albo duszpasterskich, że ktoś rozmawiał, był jakiś problem, nie wiadomo było, jak go rozwiązać. I przychodziło słowo wiedzy na temat przeszłości tego człowieka. I to słowo wiedzy rozwiązywało Uwalniało często człowieka i pokazywało mu, że Bóg chce go zmienić, że chce go zbawić. Uwalniało człowieka spod często presji. Często są sytuacje, kiedy na przykład ktoś nigdy nikomu nie powiedział, a ma rzeczy, które go głęboko, wiecie, wiążą i sprawiają, że nie może pójść dalej. To są rzeczy związane z nieprzebaczeniem, z grzechami, które kiedyś się wydarzyły, z jakimiś problemami w dzieciństwie. Są rzeczy, o których my nie wiemy. Nawet rozmawiając z ludźmi, my tego nie wiemy. Wie to tylko Bóg. Tak jak powiedziałem, Jezus wie wszystko o ludziach. Ale nas jako Kościół często chce używać do tego, żeby, żeby ci ludzie mogli to usłyszeć, że On wie. I często, słuchajcie, kiedy ludzie słyszą takie tajemnice i wiedzą, że nikt na ten temat nie wie, bo oni nikomu o tym nie mówili, ale Bóg to objawia, to jest to dla nich niesamowite doświadczenie, które otwiera ich na Boga, które sprawia, że oni widzą, że Bóg chce coś zmienić w ich życiu. I to jest często potrzebne, dopóki często ta blokada albo to związanie w życiu nie zostanie, wiecie, o, otwarte, nie zostanie złamane, to często my nie możemy pójść dalej. I często Bóg właśnie tego słowa wiedzy używa w naszej służbie. Musimy się o to modlić. Ja dlatego mówię o tych darach ducha, bo one są po prostu potrzebne do naszego wzrostu. Potrzebne są do ewangelizacji, potrzebne są do naszego życia, aby uwalniać, uwalniać ludzi. I siebie też, bo my też możemy być często, potrzebujemy uwolnienia lub zmiany w naszym myśleniu. I zobaczcie, to jest pierwsza historia. Przypomnę wam jeszcze dwie, krócej, ale przypomnę. Ewangelia Jana, pierwszy rozdział i tam jest, słuchajcie, opisana historia pierwszych uczniów i niejakiego Natanaela. Nie wiem, czy pamiętacie tę historię. Natanaela. Natanaela, który był, którego przyprowadzili uczniowie do Jezusa. I to jest pierwszy rozdział od trzydziestego piątego wersetu. Nie chcę czytać całego fragmentu, ale zobaczcie sobie na, te, na tą historię. Zobaczcie, czterdziesty piąty werset. Filip spotkał Natanaela i rzekł do niego: znaleźliśmy tego, o którym pisał w zakonie Mojżesz, a także prorocy, Jezusa, syna Józefa z Nazaretu. Wtedy Natanael rzekł do niego: czy z Nazaretu może być coś dobrego? Filip na to: pójdź i zobacz. A gdy Jezus ujrzał Natanaela, idącego do niego, rzekł o nim. Zobaczcie, on powiedział o nim słowo. On powiedział na jego temat słowo: oto prawdziwy Izraelita, w którym nie ma fałszu.
Rzecze mu Natanael, skąd mnie znasz? Odpowiedział mu Jezus i rzekł, zanim cię zawołał Filip, widziałem cię, gdy byłeś pod drzewem figowym. Odpowiedział mu Natanael, Mistrzu, ty jesteś Synem Bożym, ty jesteś Królem Izraela. Zobaczcie, jakie wyznanie. Jeszcze zanim apostoł Piotr zrobił wyznanie na temat, powiedział na temat Jezusa Chrystusa, że jest Mesjaszem. Zobaczcie, te słowa już tutaj padły w tych okolicznościach. I zobaczcie, Jezus powiedział o, o nim e, prawdę. Widział go i wiedział o nim. I zanim jeszcze Natanael do niego przyszedł, on go widział i wiedział o nim, kiedy stał pod tym drzewem figowym. I Natanael zareagował w ten sposób. Przecież on mnie nie zna. Skąd on to wie? Kim jestem i, i w jaki sposób on mógł o mnie to wiedzieć i widzieć mnie, kiedy stałem pod drzewem figowym. To było słowo wiedzy mające dać temu Natanaelowi świadomość, z kim rozmawia. Że rozmawia z Bożym człowiekiem, który przyszedł do niego. To słowo go uwiarygodniło Jezusa w oczach Natanaela. I on od razu złożył wyznanie wiary, że wierzy w Niego. To jest y, kolejny przykład. I ostatni przykład, jest ich więcej, ale chcę powiedzieć jeszcze o jednej osobie, bardzo ciekawej. Bardzo rzadko też o tym mówimy. Mówimy o tej osobie też rzadko. Zobaczcie, Ewangelia Łukasza, drugi rozdział i tam jest wzmianka o niejakim Symeonie. Ewangelia Łukasza, drugi rozdział. Symeon. Zobaczcie, to jest drugi rozdział i dwudziesty piąty werset. Przeczytam to, bo zobaczycie, jak niesamowita osoba i jak niesamowite działanie Ducha Świętego w życiu tej osoby. A wtedy, a był wtedy w Jerozolimie człowiek imieniem Symeon. Człowiek ten był sprawiedliwy i bogobojny i oczekiwał pociechy Izraela. A Duch Święty był nad nim. Temu Duch Święty objawił, iż nie ujrzy śmierci, zanim by nie oglądał Chrystusa Pana. Przyszedł więc z natchnienia Ducha do świątyni, a gdy rodzice wnosili dziecię Jezus, by wypełnić przepisy zakonu co do niego, on wziął je na ręce swoje, wielbił Boga, mówiąc. Zobaczcie, on zaczął mówić słowo wiedzy. Teraz puszczasz sługę swego, Panie, według słowa swego w pokoju, gdyż oczy moje widziały zbawienie Twoje, które przygotowałeś przed obliczem wszystkich ludów, światłość, która oświeci pogan i chwałę ludu Twego izraelskiego. Zobaczcie, a ojciec jego i matka dziwili się temu, co mówiono o nim.
I błogosławił im Symeon i rzekł do Marii, matki jego: oto ten przeznaczony jest, aby przezeń upadło i powstało wielu w Izraelu i aby był znakiem, któremu się sprzeciwiać będą. Zobaczcie, to wszystko było, to wszystko były słowa. To wszystko były słowa, które w naturalny sposób ten Symeon nie mógł wiedzieć. Zobaczcie, jemu objawił to Duch Święty. On, zobaczcie, był człowiekiem, przed Bogiem był człowiekiem sprawiedliwym i pobożnym. Pomimo tego, że nie był chrześcijaninem jeszcze, tak? Był na swój sposób, na sposób yy, żydowski, według zakonu, był człowiekiem pobożnym, który wierzył w Boga i który mu służył w taki sposób, w jaki zakon o tym mówił. I, i oczekiwał pociechy Izraela, oczekiwał Mesjasza. I też, zobaczcie, Duch Święty mu powiedział, że nie umrze, dopóki nie zobaczy Mesjasza, dopóki nie zobaczy Chrystusa. I zobaczcie, to się wypełniło. Niezwykłe to jest niezwykła sytuacja. Nie każdy miał możliwość przeżyć to, co ten człowiek. Jeszcze zanim Chrystus umarł na krzyżu, zanim chodził i zwiastował Ewangelię, zanim właśnie umarł na krzyżu, to zobaczcie, ten człowiek miał spotkanie z Chrystusem i wiedział na jego temat to, czego, czego inni nie wiedzieli. Wiedział więcej na jego temat, niż wiedziała jego matka i, i wiedział jego opiekun Józef. On wiedział więcej. Skąd on to wiedział? Od Ducha Świętego. I czytamy tu wyraźnie, że z natchnienia Ducha Świętego on poszedł wtedy do świątyni i przemówił, gdy rodzice wnieśli małego Jezusa, by wypełnić przepisy zakonu co do niego. On wielbił Boga i mówił słowa wiedzy. I zobaczcie, nawet jego rodzice, w sensie Maria i, i Józef, oni dziwili się i oni tego nie wiedzieli. Chciałem to podkreślić, żebyście zobaczyli, jak to działa, że to jest słowo wiedzy od Ducha Świętego. I my musimy się, musimy. Boże Słowo nas zachęca, abyśmy usilni, pro, usilnie prosili o dary duchowe. Abyśmy usilnie zabiegali o dary duchowe. Będę o tym mówił jeszcze więcej. Tych darów duchowych jest więcej. Działalność Ducha Świętego jest różnorodna i jest potrzebna do budowania ciała Chrystusa, do budowania Kościoła. Jest potrzebna też ludziom niewierzącym, dlatego że my możemy mówić im rzeczy, które wie tylko Bóg i może otwierać to ich serca. Oni będą wiedzieli, że to my, nie my mówimy, ale że to Bóg mówi do nich.
I to otwiera serca ludzi na Ewangelię wtedy. To jest bardzo ważne w ewangelizacji. Musimy się o to modlić. Zobaczcie, na koniec zadam wam to pytanie, czy Bóg chce też tak prowadzić nas dzisiaj? Czy Bóg chce tak nas dzisiaj prowadzić? Oczywiście, że tak. Oczywiście, że tak. To nie było tylko zarezerwowane dla Jezusa, który chodził po ziemi wtedy. To nie było tylko zarezerwowane dla Jego apostołów. To jest właśnie działanie Ducha Świętego, które ma w Kościele się przejawiać. To jest dla całego Kościoła po to, żeby Kościół budował się i był świadectwem i zwiastowaniem dla tego świata ginącego. Jak można Ducha Świętego zatrzymywać, tak? Jak można by go zamknąć tylko do czasów dziejów apostolskich? To tak jakby dzisiaj on nie działał? To tak jakby on nie chciał budować nadal Kościoła w ten sposób? Skoro przyszedł po to, w dniu Zielonych Świąt czytamy, zobaczcie, o zesłaniu Ducha Świętego, gdzie zaczęły dziać się cuda, znaki, gdzie przyszły języki obce, gdzie przyszło proroctwo, gdzie zaczęli mówić różne rzeczy, o których nie wiedzieli, objawiać Boże dzieła, gdzie zaczęli uzdrawiać, gdzie y, działy się różne y, Boże dzieła. Czy to ma pozostać zatrzymane w tamtym czasie? Nie. To jest po to, żebyśmy my dzisiaj mogli też tego doświadczać. I my się musimy modlić o to, cały Kościół powinien się o to modlić. Modlić się o to działanie Ducha Świętego, modlić się o Bożą mądrość w tym i działać we współpracy z Duchem Świętym. Chciałem was zachęcić do tego, żebyście zwrócili uwagę na ten dar i modlili się do Boga, jeśli jest Jego wolą, żeby Bóg nam, Duch, Duch Święty nas używał właśnie w tym darze. Mowy wiedzy. Dlatego, że jest to narzędzie do otwierania ludzkich serc. Amen.